STS. Wspieramy polski sport.
My już chyba tak mamy, że czasami się nam zdarza takie historyczne wyniki robić i no myślę, że możemy się tylko z tego cieszyć. No i wyciągnąć z tego taki wniosek, że to co robimy, jednak jest dobrą robotą i gdzieś tam istniejemy w tych skokach narciarskich i możemy się cieszyć z fajnych wyników. No też pierwszy raz indywidualnie zdobyłem złoty medal, więc no wydaje mi się, że to też miało spory wpływ na to, jak się <laughs> zachowywałem, jak się cieszyłem. Zresztą chłopaki też się bardzo mocno cieszyli i cały team, no bo taka jest prawda, że ja teraz tutaj stoję z medalem, ale to jest cały team, który na ten medal bardzo ciężko pracował i myślę, że o nich też warto pamiętać, bo naprawdę dużo, dużo roboty, dużo serca wkładają w to, żebyśmy my później na skoczni mogli pokazywać się z jak najlepszej strony. No, nie da się obok tego przejść bez emocji, ale no może takie trochę stonowane, bo ja nie wiem, nie jestem jakoś bardzo wylewnym człowiekiem, ale te emocje gdzieś tam we mnie są i naprawdę dużo radości, dużo dumy no ale myślę, że przede wszystkim radości. Chociaż wydaje mi się, że no taki sukces indywidualny też troszeczkę wyjątkowo smakuje, bo no długo na niego pracowałem, ale sobie go wypracowałem i też teraz mogę sam sobie powiedzieć, że jestem dumny z tego, co zrobiłem. No ja też jestem upartym człowiekiem i tak sobie wymyśliłem w życiu, że będę skakał na nartach i skaczę na tych nartach i cały czas staram się to robić najlepiej, jak potrafię. Nie zawsze to wychodzi tak jakbym chciał, żeby wychodziło, ale no taki jest sport niestety. Tutaj nie zawsze wyjdzie po naszej myśli. Ale ważne jest to, żeby po każdym takim konkursie zebrać się w sobie, iść na ten kolejny trening czy na kolejny konkurs i dać siebie po prostu 100%, bo no, roztrząsając takie gdzieś tam słabsze wyniki, no to się człowiek tylko cofa, a tutaj chodzi o to, żeby z takiego startu też wyciągnąć wnioski i pracować dalej i wierzyć w to, że można osiągnąć sukces. No i myślę, że jestem na to dobitym dowodem.
Powiedz, jak zaczynałeś przygodę ze skokami, to myślałeś kiedykolwiek, że będziesz indywidualnie mistrzem świata?
Ojej, jak zaczynałem? Wiecie, że ja mam krótką pamięć. Skąd ja będę pamiętał, co ja sobie myślałem za dziecka? No medal jest generalnie dzięki dobrym skokom i to jest To jest coś, na co ja codziennie pracuję. I tak jak powiedziałem wcześniej, no roztrząsanie gdzieś tam słabszych występów nie jest jakoś bardzo potrzebne. No z tego oczywiście za każdym razem trzeba wyciągnąć wnioski, nie można się z porażki cieszyć, ale trzeba z niej wyciągnąć wnioski i pracować konsekwentnie dalej na to, żeby kolejny start był lepszy albo bardzo dobry, albo zwycięski, więc no tego się cały czas trzymam w swojej karierze po prostu.
Jesteś napakowany energią, chcesz dalej skakać, czy tak sobie myślisz po tych mistrzostwach, że dobrze byłoby chwilę odpocząć?
No chwilę sobie na pewno odpoczniemy, będziemy mieli parę dni w domu. No myślę, że ten odpoczynek też się gdzieś tam przyda i no ale później ze stuprocentową mobilizacją pojedziemy dalej. No, dla nas to jest oczywiste, że sezon się tutaj na tej imprezie nie kończy i my pracujemy do końca, do Planicy. Więc no, dla mnie to jest naturalna kolej rzeczy, że te kolejne starty są gdzieś tam w głowie też zaplanowane i tutaj nie ma czegoś takiego, że teraz by człowiek chciał odpocząć.
Teraz po Mistrzostwach Świata chyba już możemy o to zapytać. Okazało się, że decyzja Stefana Horngachera zostanie ogłoszona właśnie po nich dopiero, ale nie wiadomo kiedy po nich. Równie dobrze to może być przed Planicą.
Równie dobrze może być w czerwcu, nie wiem.
No chyba nie. <laughs> Chyba w czerwcu nie. Jak się czujecie właśnie z taką niepewnością? Czy czujecie w ogóle tę niepewność? Czy myślicie o tym? Czy skupiacie się wyłącznie na skokach teraz?
Nie, no nie ma niepewności, bo my mamy pewność, ale no tutaj decyzja należy do trenera i kiedy on ją ogłosi.
To znaczy pewność macie co do czego?
A co do decyzji, że będzie podjęta.
Że będzie pozytywna.